Film instruktażowy do gry planszowej Czas na start-up. Rozgrywka w wariancie rywalizacyjnym. Czas na start-up to ekonomiczna gra planszowa, w której gracze wcielają się w młodych przedsiębiorców, rozwijają własny start-up, aby stworzyć ten najlepszy na rynku. W pudełku znajduje się plansza do gry, trzydzieści kart podstawowych z zielonym rewersem, osiemdziesiąt kart zaawansowanych z czerwonym rewersem, trzydzieści pięć żetonów kości w pięciu kolorach: czerwonym, zielonym, czarnym, fioletowym i niebieskim, siedemnaście żetonów jokera, dziewięć kości, klepsydra, pojemnik do rzucania kośćmi oraz instrukcja. Przygotowanie do gry. Gracze rozkładają plansze, tasują karty zaawansowane i kładą je rewersem do góry na polu stos kart. Później tasują karty podstawowe i umieszczają je na kartach zaawansowanych. Następnie awersem do góry wykładają karty na tor kart zgodnie z zasadą od lewej do prawej, która będzie obowiązywała w całej grze. Kości czerwoną, zieloną, fioletową i czarną kładą na polu gry. Kości niebieskie odkładają na bok. Obok planszy układają także podzielone kolorystycznie żetony kości i żetony jokera. Gracze będą rzucać kośćmi, wykorzystując pojemnik załączony do gry. Informacje o kartach. Karty podzielone są na karty uniwersalne z szarym awersem oraz karty symbolizujące pięć segmentów rozwoju firmy z awersami w pięciu kolorach. Na każdej karcie znajduje się tytuł, ikona efektu natychmiastowego lub stałego, punkty zwycięstwa, koszt zakupu, objaśnienie tytułu oraz efekt karty. Żetony. Żetony kości zastępują podczas zakupów kart kości we wskazanym kolorze i z dowolną liczbą oczek, a żetony jokera zastępują kości w dowolnym kolorze oraz z dowolnym wynikiem. Każdy gracz na początku gry otrzymuje żeton jokera. Pozostałe żetony może pozyskać w toku gry. Przebieg rozgrywki. Grę rozpoczyna najmłodszy gracz, a kolejka podąża zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Pierwszy gracz obraca klepsydrę i rozpoczyna turę trwającą minutę. Następnie przerzuca wszystkimi kośćmi. Później deklaruje głośno, które karty chce kupić, kładąc na nich kości pasujące do ich kosztu. Informuje, jeśli chce skorzystać z żetonu lub efektu posiadanej wybranej karty. Z efektu karty można skorzystać w turze tylko raz. Gracz ma łącznie trzy przerzuty w każdej turze.
Jeśli po trzech rzutach chciałby kupić inne karty z toru niż wcześniej zadeklarowane, może to uczynić, przesuwając na nie odpowiednie kości. Gracz może kupić tyle kart, na ile pozwalają wyniki kości oraz efekty i żetony. Kupione karty gracz układa zgodnie z segmentami w rzędach przed sobą. Jeśli gracz w jednej turze zakupił dwie karty z jednego segmentu, układa je w kolejności pobrania kart z toru zgodnie z zasadą od lewej do prawej. Należy pamiętać, że aktywne karty to tylko karty znajdujące się na szczycie stosów. Z efektów natychmiastowych kart należy skorzystać jeszcze w turze danego gracza. Efekt stały może być wykorzystany dopiero w turze kolejnej. Po zakończeniu danej tury należy uzupełnić tor kart. Może to zrobić dowolny uczestnik gry. Następnie kolejny gracz przesuwa klepsydrę na następne pole, obraca ją i rozpoczyna swoją turę gry. Możliwe działania. Karta wydarzenia. Karty z wykrzyknikiem to karty wydarzeń. Ich działanie odnosi się do wszystkich graczy. Za zakup takiej karty gracz otrzymuje żeton Jokera. Karty te mogą mieć dwa efekty. Stały, z klepsydrą, trwający do momentu, aż zostanie zakupiona nowa karta wydarzenia, oraz natychmiastowy, z piorunem, który należy wykorzystać w czasie tury gracza. Karty wydarzeń układamy na polu Aktywne wydarzenie, a odrzucamy na pole Karty odrzucone. Zakup karty uniwersalnej. Zakupione karty uniwersalne gracze mogą odkładać na szczyt dowolnego stosu segmentu. Jeśli w toku gry gracz najpierw nabył jedną lub kilka kart uniwersalnych, układa je w jeden stos. W momencie zdobycia pierwszej karty segmentu kładzie ją na szczycie szarych kart. Jeśli nabył jednocześnie kilka kart różnych segmentów, na stosie posiadanych kart uniwersalnych kładzie pierwszą kartę, od lewej do prawej, nabytą z toru. Wymiana kart pomiędzy graczami. Tylko raz podczas rozgrywki, w swojej turze, gracz ma możliwość dobrowolnej wymiany z innym graczem jednej z aktywnych kart, które posiada. Jeśli gra nieparzysta liczba osób, ważny będzie refleks. Szczęśliwy rzut. W trakcie gry można również zdobyć żeton kości za kombinację rosnących wyników, takich jak na przykład jeden, dwa, trzy, cztery. Żeton Jokera można zdobyć za rzut, w którym oczka na wszystkich wyrzuconych kościach są takie same, czyli na przykład za cztery jedynki. Koniec gry. Gra kończy się w momencie, gdy upłynie wyznaczony czas, czyli klepsydra osiągnie ostatnie pole na swoim torze lub gdy nie można dobrać karty ze stosu kart. Podliczanie punktów. Najpierw gracze sumują punkty zwycięstwa na zakupionych kartach. Następnie dodają punkty za posiadane żetony, a także bonusy za posiadanie odpowiedniej liczby kart danego segmentu. Podczas zliczania punktów można zastosować zasadę minimalnego progu punktowego, czyli szesnastu punktów. Gracz, który nie uzyskał tego progu, nie osiągnął sukcesu w biznesie i kończy grę z zerowym wynikiem. Powodzenia!